Walczycie Państwo o utworzenie śląskiego języka regionalnego. Jaki ma być ten język? Z czego, czy on ma się składać z wielu tych gwar, rodzajów gwar, które są tutaj? Z czego on będzie zbudowany?
No, śląski jest różnorodny, ta zachodniosłowiańska mowa składa się z różnych odmian i na pewno intencją tych, którzy zabiegają o nadanie śląskiemu statusu języka regionalnego i o kodyfikację śląskiego, nie jest to, by tę różnorodność wyeliminować. To byłaby niepowetowana strata, więc niewątpliwie ten standard, który zostanie zaproponowany, nad którym pracują stowarzyszenia takie jak Pro Loquela Silesiana czy Danga, z jednej strony będzie dopuszczał wielość, ale także nie będzie pretendował do miana jedynego obowiązującego wzorca. Tutaj ważna jest polityka językowa, która będzie siłą rzeczy prowadzona wtedy, kiedy śląski uzyska status języka regionalnego. Chodzi o to, by nie powielać błędów wielu rządów popełnionych w XX wieku w różnych częściach Europy i świata, które zabiegały o możliwe językowe ujednolicenie. Istnienie standardu nie wyklucza tego, że ludzie mówią różnie, że mówią inaczej. Standard umożliwia jakąś wzajemną komunikację, umożliwia tworzenie literatury, natomiast nie powinien w żaden sposób tego językowego bogactwa ograniczać.
Czyli język śląski, regionalny język śląski będzie składał się z różnych odmian tego języka, różnych dialektów powiedzmy.
Oczywiście składa się i dzisiaj i tutaj nic nie ulegnie zmianie. Natomiast niewątpliwie jego kodyfikacja, stworzenie pewnego standardu także stanowi pewną ochronę, bo języki nieskodyfikowane są w większym stopniu narażone na powolny zanik. Jak wiadomo, języki giną tak jak zagrożone gatunki. To dzieje się na naszych oczach. Nie chcielibyśmy, by śląski podzielił los takich języków jak choćby kornwalijski, język Manx, to akurat języki celtyckie, które w pewnym momencie wymarły i dzisiaj usiłuje się je w jakiś sposób rewitalizować.
A co z ewolucją języka? Ponieważ język śląski, ta gwara śląska, ona ciągle się zmienia, ona dostosowuje się jakby do tych wymogów, które teraz są, do nowych słów, które powstają, prawda, które przychodzą do Polski z innych języków. Co z tym?
No to jest naturalny proces. Znaczy można powiedzieć, że są dwie formy ewolucji. Pierwsza wynika właśnie z braku pewnego standardu i wcześniejszej polityki językowej. Jak wiadomo, mowa śląska to mowa zachodniosłowiańska, więc ona siłą rzeczy jest spokrewniona z językiem urzędowym, z językiem polskim i podlega presji tego języka. Mówi się często o, to takie wykreowane w publicystyce pojęcie o masztalszczyźnie, więc śląskim, który zachował jedynie pewne bardzo powierzchowne swoje cechy, a tak naprawdę dostosował się zupełnie do języka urzędowego i jest tylko takim regionalnym smaczkiem. Więc to jest ewolucja w niepożądanym kierunku, bo ona siłą rzeczy doprowadzi do, jeżeli będzie oczywiście postępować, do rozpuszczenia śląskiego w języku urzędowym.
Mhm.
Natomiast drugi charakter Drugi kierunek ewolucji wskazuje na to, że śląski jest jednak mową żywą. Pojawiają się nowe słowa, no choćby mobilniok, to jest określenie telefonu komórkowego, więc wraz z nowymi innowacjami, które pojawiają się w technice, oczywiście muszą pojawiać się też słowa, które je opisują. Jak wiadomo, kiedyś śląski nasiąkał tymi pojęciami przejętymi z języka niemieckiego, które były dostosowywane do specyfiki śląskiej mowy. No dzisiaj ten kierunek na pewno będzie inny. Dzisiaj wiele jest słów oczywiście angielskiego pochodzenia, więc sądzę, że tutaj śląski nie będzie wyjątkiem i będzie czerpał z tych samych źródeł, z których czerpią inne języki w naszej części świata.
Proszę mi jeszcze powiedzieć taką rzecz, ponieważ patrząc na historię Śląska i patrząc na historię jakby walki z językiem, z gwarą śląską, na ile panu się wydaje, że to miało dość duży wpływ na to, jak dzisiaj ludzie posługują się językiem śląskim, gwarą śląską, na ile ona jest kultywowana? Chodzi mi o tą politykę lat 60., lat 70., eliminowania gwary ze szkół przede wszystkim, prawda? Z uczelni, z rozgłośni na przykład radiowej, jak zniknęła radiowa czarlotka, to praktycznie przez wiele, wiele lat, prawie 20 lat nie było nic, co było związane z gwarą, tak na dobrą sprawę. Jak się panu wydaje, patrząc jakby od tej strony, jak to wpłynęło, ta polityka, jakby działanie polityczne?
No, to był jeden z decydujących czynników. My mamy dwa czynniki, które stanowią zagrożenie dla każdego języka mniejszościowego. To jest polityka państwa, która może być niechętna tym językom mniejszościowym i taka była przez dziesięciolecia w przypadku śląskiego. No i są naturalne procesy globalizacyjne. Prawda? Tutaj języki mniejszościowe także zagrożone są z tej strony. No i tu jedynie mądra promocja może temu zagrożeniu jakoś przeciwdziałać. Jeżeli chodzi o politykę państwową, no w jakimś stopniu sam mogę powiedzieć o sobie jako o ofierze tej polityki. U mnie w domu się nie godało. Moi rodzice uważali, mimo bardzo silnej śląskiej tożsamości mojego ojca, że jest to jakieś obciążenie, które może źle wpływać w moim późniejszym życiu. No i tak naprawdę pogodać szło ino na placu. Więc to śląski pojawiał się tylko w tej sferze kontaktów z kolegami. Oczywiście w szkole był wówczas, kiedy chodziłem do podstawówki, przełom lat 70., 80., niemalże nieobecny. Oczywiście w tym takim oficjalnym obiegu. Nie były to już czasy, kiedy za posługiwanie się śląską godką bito po łapach, ale wyszydzano ją i była ona postrzegana jako coś gorszego, coś, co wskazuje na prymitywizm, na jakieś kulturowe zacofanie.
Bito.
No i oczywiście to odium w jakimś stopniu jeszcze dzisiaj na śląskim ciąży. To teraz się dokonuje ta zmiana w postrzeganiu śląskiego i to jest wielka wartość. Wielka wartość, która wiąże się też z dyskusją na temat śląskiego jako języka regionalnego. Uważam, że właśnie uznanie śląskiego za język regionalny pozwoli ostatecznie zerwać z tym bardzo krzywdzącym dla samego śląskiego, ale przede wszystkim dla jego użytkowników poglądem.